Ruszyły! Na ostatniej pozycji Andy Cullen razem finiszową, pozostałe mocno, mocno zgrupowane Snowywhite na czele, na drugiej pozycji Easy Go, na trzeciej Sambor i tam goni ich Fagelet. I za chwilę 1000 metrów do celownika. Na czele stawki galopuje Paker, Snowywhite przy bandzie, Easy Go po zewnętrznej, następnie Sambor, Gotham na ostatniej pozycji, tam blisko siebie Paker oraz Finiszova. I do celownika jeszcze zostało jakieś 650 metrów i w tej chwili stawka się zgrupowała, prowadzi Easy Go. I wyjście na prostą, Easy Go, tam Paker zarobił przy bandzie, Paker, Easy Go, finiszuje Sambor, finiszuje Snowywhite, polem Gotham, Finiszova razem 400 metrów do celownika, na czele są dwa konie, Easy Go, Easy Go, a tam Paker przy bandzie się dobrze broni, finiszuje Gotham, finiszuje Sambor, finiszuje Snowywhite, reszta daleko, Gotham, proszę Państwa, jest w tej chwili na czele, Gotham z Easy Go walczą tam i Snowywhite jeszcze jest blisko, Sambor odpadł, Paker odpadł, ale walka, Easy Go, Easy Go wygrał, Gotham drugi, Snowywhite trzeci, następnie Sambor, Andy Cullen, Finiszova, Fagelet i Paker.